Dzień dobry, dobrzy ludzie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam z królewskiego Krakowa, z miasta, w którym y, ma siedzibę najlepszy portal katolicki w Polsce, czyli deon kropka p l. Tak to wygląda na komóreczce. Proszę zobaczyć. Mówię o tym dlatego, że wraz z Deonem, z redakcją Deonu chcę Was zaprosić na wspólne świętowanie naszych siódmych urodzin. Siedem lat to jest taki czas, w którym człowiek idzie do szkoły. Możemy sobie wyobrazić takiego trochę mniej więcej mojego wzrostu człowieka, który właśnie idzie do szkoły i Deon w końcu do tego dorosnął, żeby pójść do szkoły. A mówiąc poważnie, chcemy Was zaprosić na wspólne świętowanie, już z tej rzeczywistości wirtualnej przejść do, do tej realnej. Dlatego czujcie się zaproszeni w niedzielę, w najbliższą niedzielę o godzinie szesnastej. Zaczniemy od bardzo mocnego akcentu, którym będzie spotkanie z fenomenalną kobietą, siostrą Małgorzatą Chmielewską, która, przepraszam za ten kolokwializm, ostatnio mi zryła bardzo mocno banie, bo yy, czy mózg, cokolwiek tam jest w środku. Yy, byłem ostatnio na rekolekcjach bardzo pobożnych, modliłem się, patrzyłem, jak Pan Jezus przychodzi, yy, ja się próbowałem jakoś do Niego dostroić, a w międzyczasie znalazł na mnie sposób i sprowadził mnie bardzo mocno na ziemię po przeczytaniu właśnie w czasie tych rekolekcji wywiadu z siostrą Małgorzatą, który przeprowadzili Piotrek i Błażej. Wywiad, który mi pokazał, że znowu, znowu mi pokazał to samo, że chrześcijaństwo to jest coś, co musimy przeżywać w bardzo konkretnej relacji z konkretnym człowiekiem, że to nie może być abstrakcyjna duchowość, która prowadzi mnie tylko do Pana Boga. A więc zaczynamy w niedzielę o godzinie szesnastej spotkanie z siostrą Małgorzatą Chmielewską. Potem będzie jeszcze mocniejszy akcent, mianowicie Eucharystia, czyli wspólne dziękczynienie Panu Bogu za to, co jest, co się kryje za Deonem, za tą całą rzeczywistością, ludźmi, słowem, które jest głoszone. Więc o osiemnastej Eucharystia, którą odprawi ojciec dyrektor naczelny W A M U. Więc wpadnijcie, razem się będziemy modlić. I oczywiście to nie będzie ostatni akcent, bo po mszy świętej zaraz będzie koncert zespołu Owca, który będzie takim bardzo łagodnym, ale też bardzo mocnym zakończeniem naszego wspólnego świętowania. Zapraszamy Was bardzo serdecznie w niedzielę najbliższą do Krakowa na ulicę Kopernika dwadzieścia sześć. Tam jest Bazylika Najświętszego Serca Pana Jezusa. szesnasta spotkanie z siostrą Małgorzatą, osiemnasta Eucharystia i później zaraz koncert zespołu Owca.